Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj będzie aktualizacja mojego zbiornika 1000 litrów. Każda aktualizacja mniej więcej jest co 2 miesiące. No i od ostatniej prawie 2 miesiące minęło, nie wiem dokładnie ile czasu. No i dzisiaj opowiem, co w tym zbiorniku się zmieniło i nowych pomysłach na prowadzenie tego zbiornika. Także zapraszam Was na film. No więc zaczynamy, co w trawie piszczy, co się zmieniło. Jak wiecie, w międzyczasie pojawiły się w moim zbiorniku Rio Nanay 8 skalarków, z którymi miałem problem, ale wydaje się, że pomału ten problem znika. No, czy zniknie, to się okaże z czasem. Ja wszystko Wam będę pokazywał. W międzyczasie też pytałem się właśnie Was o to, co byście mi tutaj polecili. Dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze. No i muszę powiedzieć, że spotkała mnie bardzo miła niespodzianka, która mi się strasznie podoba, taka inicjatywa. Jest to takie pokazanie właśnie naszej jedności wśród akwarystycznej społeczności youtuberów, za którą serdecznie dziękuję. A chodzi mi o polecenie mojego kanału przez pana Rybkę, znanego, myślę, wielu akwarystom znanego youtubera, który prowadzi swój kanał w bardzo fajny sposób. Miła atmosfera panuje na tym kanale i możemy się dzięki jego kanałowi dowiedzieć bardzo ciekawych rzeczy. I ja oglądam jego filmy, dlatego też z czystym sumieniem mogę Wam polecić ten kanał. I dziękuję za polecenie mojego, było to dla mnie miłe zaskoczenie. Nie to, żebyśmy się zgadywali i to właśnie bardzo cieszy. A teraz wracając do mojej aktualizacji, no to tutaj może zaczniemy od tych dwóch białych skalarków. Słuchajcie, no jeden z tych skalarów ja wspominałem na swoim filmie, dzisiaj powiem troszeczkę o tym szerzej. No miesiąc czasu myślę, że nie jadł. No i miałem już go spisać na straty. Rozmawiałem z hodowcą, od którego zakupiłem te ryby. No nie wiadomo, prawda? Jakieś tam, kurcze, problemy miał. Ale wylizał się i dzisiaj pięknie rośnie. Powiem szczerze, że zaczyna nabierać kształtów i to mnie bardzo cieszy. Co do tych Rio Nanay, które ostatnio też zakupiłem, No zobaczcie, no różnie to z nimi jest. Jedne jedzą, inne nie jedzą, ale ja tutaj nie zamierzam się nad nimi zbytnio rozczulać. One same, życie samo pokaże co dalej. Zamówiłem lek, ale lek nie dojechał. Okazało się, że nie mają go w sklepie. Proponowali mi mniejszy zamiennik, czyli o mniejszej pojemności. Ja nie doczytałem na czas tego maila, więc weekend przepadł. No i nic z tym nie zrobię, a tymczasem Rio Nanay wyszły z krzaków i zaczynają pomału życie. Dlatego też zobaczymy, co będzie dalej. Nie mogę tutaj nic powiedzieć. Szykuję się do restartu. Mam restart zaplanowany na 25-26 kwiecień, czy tam kwietnia. No i myślę w tych dniach przeprowadzić ten restart. W najbliższym czasie będę pokazywał filmy o tym, jak przygotowuję się do tego restartu. No i będzie to można zobaczyć na moim kanale. Ryby pozostałe fajnie rosną. Mam tutaj na myśli skalary, no bo cała reszta to żyje i jest wszystko ok. Jest jeden czarny skalar, który od samego początku nosi takie znamiona jakiejś tam choroby, nie wiem, kurczę, coś jakby grzybiczne czy coś w tym stylu. O tym wspominał ostatnio Marek na swoim kanale i kurczę, no podsunął mi tym samym ciekawy pomysł, ale ja tutaj nic nie będę aplikował, ani soli, ani nadmanganianu, bo zamierzam w niedługim czasie te ryby wszystkie przenieść do 400, jak wspomniałem, szykując ten właśnie restart i wtedy się zobaczy. Tam raczej roślin, no może będą, może nie będą, bo gdzieś z tymi roślinami będę się musiał podziać, ale to wszystko w najbliższym czasie będę mówił o tym. No pewnie gdzieś te rośliny będę musiał przerzucić. Coś tu, kurczę, jeszcze wymyślę. Korci mnie zmiana też sampa, znaczy przebudowa sampa, czyli jak już zacznę dłubać przy sampie, to skleję pewnie od początku nowy z nowymi przegrodami, bo tutaj nakombinowałem zbytnio w tym swoim sampie i to działa, ale może działać lepiej, bardziej dla mnie wygodnie, a jak już będę zmieniał, no to wiadomo, że można by to poprawić. W międzyczasie oddałem też 3 skalary mojemu bratu, pozdrawiam serdecznie, który się nimi pięknie opiekuje. Widziałem dzisiaj na filmie jednego klauna, fajnie, kurczę, już tam się zaaklimatyzował, hasa sobie po całym zbiorniczku. I ta fajna rzecz, że ja jak przyjdę do niego, będę sobie mógł oglądać, jak on rośnie.
No tutaj u mnie też miał taki epizod, że coś się go czepiło, ale się wybronił, słuchajcie, tak jak ten biały, tylko że biały się wybronił troszkę szybciej, więc zdążył jeszcze w międzyczasie urosnąć, a ten widzę dopiero teraz zaczyna nabierać kształtów u Artura. No i co by tutaj dalej? Został mi się jeden koi, dwa właśnie też pojechały do Artura. Ten koi całkiem nieźle wygląda. No nic mu tutaj nie brakuje. Kształtny jest i je za 3 skalary. Muszę go pilnować, żeby się nie przejadł. Tu jest ten biały. Też fajny. No to właśnie ten, który miał zdechnąć. I zobaczcie, jakie ma fajne kształty. Oko całkiem, całkiem nie przerośnięte zbytnio. Także jeszcze będą z niego ładne ryby. Ten fajnie idzie. No kurczę, nie znam tych nazw, to są dla mnie. Ale fajny jest ten zeberka, kurczę. Ja na początku tak nie bardzo do niego tutaj byłem nastawiony, ale bo mały taki jakiś był w stosunku do innych, ale on chyba już taki ma być. No to jest prawdopodobnie samica, nie? Dlatego kolory ma fajne, kształt ma fajny, ale mniejszy niż wszystkie. No mniejsza o to. Gupiki też się mają fajnie. No tutaj mi pani pisała, pani Katarzyna, pozdrawiam, pisała, że te gupiki mogą mi dziabać skalary, bo ja się tam wystraszyłem, że skalary mogą mi zjeść te gupiki, a pani Katarzyna mi napisała, że bardziej bym się obawiała, że te gupiki będą podgryzać ogony skalarom. No i ja wtedy napisałem, że mam nadzieję, że nie, że zajmą się sobą. No i one się jakoś póki co sobą właśnie zajmują. Ganiają się, kurczę, non stop, jak nie w lewo, to w prawo, samce ganiają, w międzyczasie samiczki, już jedna tutaj miała młode, no i rosną, fajnie się mają i jest ok. Gdzieś tutaj mieczyki. Mieczyki też się całkiem nieźle mają, już się ten samiec skumał z tą samiczką. Także jest ok, bo na początku się praktycznie nią wcale nie interesował. Wiódł swoje życie. Zbrojników praktycznie nie pokazuję, choć mam ich chyba z 10. Sam nie wiem, ile ich mam, ale rzadko wychodzą. Kryją się gdzieś tam w krzakach i w zasadzie one tutaj są jakby Takim, no kurczę, rybą widmo, nie? Prawie ich nie widać. Od czasu do czasu gdzieś tam któryś wypłynie. Najładniejsze moje skalary to jest ten Pinoy. Ale jakoś się tam, kurczę, ja się kiedyś przygotuję i będę tutaj mówił pełnymi nazwami. Bo dla mnie to jest cały czas jest świeży temat. No i ja też mam, kurczę, takie zapominalski jestem. No ale on jest piękny. Jest jeszcze jeden taki sam, tylko on sobie siedzi z drugiej strony cały czas i ma tam swój świat. No i dobrze. Tak to wygląda. Aha. Jedna ciekawostka. Przestałem nawozić już to akwarium. Skończyły mi się nawozy. W sensie takim, że tam sobie przelałem je do bańki 2,5 litra. No i mi się skończyły. Nawet nie wiedziałem kiedy. Skończyły mi się te nawozy. No i kurczę, w pewnym momencie patrzę, że pusto, nie? No to odłączyłem w końcu tą pompę i myślę, pójdę w końcu po za radą Krystiana, Krystian Akwarystyka, który to Krystian nawozi pałeczkami, i pójdę za radą Krystiana i nie będę nawoził tych roślin do słupa wody, bo tak sobie pomyślałem, że faktycznie, kurczę, że te rośliny, kryptokoryny, to ja wiem, czy one potrzebowały tych nawozów, no one rosły, nie mogę powiedzieć, nie, bo to mi, kurczę, naprawdę ruszyło wszystko do przodu, jak nawoziłem tymi nawozami, ale kurczę, lać tą chemię cały czasem, myślę, a już między innymi dlatego robię restart, żeby już tej chemii nie lać do akwarium. No i za radą Krystiana, ale nie do końca, sorry Krystian, bo pomyślałem, kurczę też, no właśnie, o, ja zawsze jak robię, posłucham jednego, drugiego, trzeciego, a i tak zrobię po swojemu. No i właśnie za radą Krystiana idąc, ale nie do końca, nie zastosowałem pałeczek nawozowych, bo dlaczego? Dlatego, że właśnie szykuję się do tego restartu i dałem po prostu tyle, co mi się zostało tych kulek gliniano-torfowych, bo też je miałem sprawdzone. I myślę, że Krystian by się pod to podpisał. No, nie byłby tutaj na nie. Myślę, żeby się pod tym podpisał Krystian, którego pozdrawiam i przy okazji też zachęcam do oglądania. I dziwi mnie, że kurczę, tak cenne informacje, jakie możecie tam znaleźć, są tak rzadko oglądane. A ja z tego korzystam, bo nie uznaję się tutaj za jakiegoś mistrza Wu, który wszystko wie i Tańczę tutaj z rybami. I ja wszystko wam tutaj, kurczę, no powiem, że taki ma być, a nie inaczej. Nie, ja wszystkiego nie wiem i dzięki wam się uczę cały czas. I czytam wasze komentarze z radością. I bardzo dziękuję za oglądanie mojego kanału. No i tyle tematem dzisiejszej aktualizacji. Następna będzie za kolejne 2 miesiące, czy jakieś mniej więcej 2 miesiące. Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale mniej więcej właśnie w tym przedziale, takim w odstępie czasu, będę nagrywał takie aktualizacje. Co się dzieje aktualnie w zbiorniku, takie ogólne informacje. No i teraz troszkę tu pokażę tych rybek. O, tu jest sobie żałobniczki są w międzyczasie. Tak sobie pomyślałem, a co tam kupię sobie i są. No i dobrze. Tak to jest. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć.